Siemanko, z tej strony Hodowcy Drobiu, dzisiaj kolejny odcinek. Dzisiaj
Zbieramy ziarno. <laughs> Nie no.
odcinek z tego, że sprzedaliśmy prawie wszystkie miksy.
Tylko została Urszulka, ta szara, bo ją sobie zostawiamy, bo jest oswojona.
I tutaj kochinka Blueberry znosi jajko i kuropatwiana zniosła jajko, więc już
A czyli to nie jest kurwa cena czysto, tylko takie nazwiemy, bo podobny barwę ma.
ja wam może pokażę, która to jest. Ci starsi widzowie będą...
O, to jest na schodkach, ta kogutem.
O, tutaj jest na schodkach, ta co z Basią i ze Stanisławem kupiliśmy. Jest ta, co tutaj stoi, a ten miks został, co tam jest ta Urszulka.
A to jest na pewno
To ona została.
A to jest na pewno od niej, bo siedziała tutaj kropatwiana.
Bo tylko ona w tym gnieździe siedziała,
A też jest krwią, więc raczej na pewno nowe, bo
bo w tamtym zniosła już biała silka i ruda silka.
tuścioszek.
I teraz ta Blueberry.
A ta niebieska ma chyba przerwę, ta silka, więc... A ona też nosiła białe jajka, nie brązowe. A też widać, to jest nowa. I bo z krwią i ogólnie też jest małe jak szabo. Tak samo tutaj, więc się cieszymy, bo już będą 3 jajka.
Możemy zaraz wam pójdziemy do piwnicy i możemy wam pokazać, ile mamy jajek na lęgi już.
Liczymy chyba 20. Więc, a teraz będzie 23, jak zniesie wybory.
Znaczy jakbyśmy nie wyrzucali od brach, znaczy nie wyrzucali, dawali do niosek tam do jedzenia.
Bo... A się braku nie dawaliśmy w ogóle, bo to później dopiero miało przerwę.
No ale daliśmy kilka do tych do jedzenia, więc jakbyśmy nie dawali, to byśmy mieli kilka. Stwierdziliśmy, że jak są miksy, nie chcemy sprzedawać, bo są ładne. Ładny kogut jest ubarwienia i tam by było nam go szkoda. Więc stwierdziliśmy, że takie sobie będziemy chować. No najwyżej będziemy musieli oddać z kogutów, będziemy musieli oddać na ubój, czego byśmy nie chcieli, ale wątpię, że się sprzedadzą.
Znaczy no wystawimy, jak się jeszcze raz to się zabije coś, no nie wiadomo co, no bo... A też...
Bo później tu nie chcemy mieć za dużo kogutów, bo tutaj szabo są i to by było deptanie tak naprawdę tych szabo, więc
A też jest jedno jajko u szabo. A ta kura próbuje wejść do stilek. Była dzisiaj już chyba u stilek, ale nie wiem, czy jajka nie chce znieść, ale tutaj jest jej miejsce.
no było. Tu wam pokażemy kurczaczka.
A jest ciężka ta kura właśnie.
Rośnie se powolutku.
I on będzie, i on ma już, nie wiem, z miesiąc, zaraz mu dwa nawet będzie mógł. On chyba się wylękł.
Pójdziemy ten.
On się chyba wylękł w grudniu, nie, w styczniu, bo to były te mrozy.
No to teraz będzie drugi.
O, ta kurka chyba znosi jajko ta czarna, bo wezmę tego koguta, bo będzie ją deptał czy coś. Niech se zniesie w spokoju.
Go zawsze jak się obok niego przechodzi, to nie krzyczy ani nic, a jak się go weźmie, to od razu się drze, jak taki... Nie chcę powiedzieć.
<laughs> Ale teraz mamy codziennie jakoś u każdej kurka jakoś po 4-5 jajek, bo są dwa cylek i dwa kochinów i jedno trzeba i teraz może nie drugie, bo jedno tam siada, nie wiem czy znosi, ale siada swoją połączenie.
O kurde. Teraz samolot leci. Mam nadzieję, że nas będziecie słyszeć, ale tutaj macie potwierdzenie, że zostały sprzedane te miksy. Bo został tylko jeden tutaj. Zostawiliśmy ją, bo ona...
Chciał tam do synka, czy tam do córki, to dla ozdoby, to... A też może zaraz wam pokazać wnioski z naszym jajka tam na ogrodzie. Hej, takie miejsce. Dziwne, znaczy dziwne, no może nie dziwne, ale... A możemy wam pokazać, gdzie znoszą.
Znaczy one też pewnie tam w tym drzewie, no nie chcę pokazać, bo tam samochody stoją.
No.
Nie chcę, żeby tam...
Tam możemy też, a się później my już po odcinku zobaczymy, ale możemy wam pokazać na ogrodzie, bo tam samochodów nie ma. Tam możemy wam pokazać, a później sobie sprawdzimy po odcinku. To
Znaczy to wam mogę pokazać, bo będzie widać. Tam w tym krzaku, co widzicie, to tam znoszą. A też ostatnio <laughs> babcia tam nie zamknęła drzwi od piwnicy i kury z szynką latały <laughs> i nam jeden z tych miksów uciekł za ogrodzenie i latał z tą szynką. Nawet go nie widzieliśmy, a tam obok tej porzeczki tam.
albo tam koty czasem mają, bo tam często siedzą i weszły i <laughs> zabrały szynkę i nasz ten Bartek, to dzisiaj sprzedaliśmy ten czarny kogut, to tam biegał i my dopiero później zauważyliśmy, jak to siedzieliśmy. Dzisiaj widać, że mniej jest od razu kur, bo nie ma 5.
A zimno dzisiaj strasznie jest.
A Urszulka była najgorzej, znaczy najgorzej, kury jej nie dziobią, ale nie ma z kim za bardzo chodzić pewnie. Jedynie z dinozaurem Pimpusiem, ale dopiero go wypuścimy jakoś w środę, bo od środy ma się ocieplić, bo teraz ma być do wtorku po 6-5 stopni. A nie chcemy, żeby wiecie, się rozchorował jak tam. A się tamten, bo on chodził tak jak było ciepło, no ale nie wiadomo od czego rozchorował. Czy po prostu był katar, to wiadomo. Jak zdechnie Pimpuś, no to po prostu, to cóż, to się po prostu kupi jakieś większe. Bo jakieś takie... Jak tamte kupowaliśmy te pierwsze, na przykład tam ileś tam 4 miesięcy, 5 nawet to...
Znaczy koguta by było trzeba już dorosłego kupić.
No, na Polsce tak.
Bo też niedługo, jak te kurniki, miejmy nadzieję, że zaczniemy robić, to by było fajnie kupić.
A my będziemy robić kurniki, to nie wiadomo, czy najpierw będziemy ocieplać, czy dopiero będziemy ocieplać na zimę.
Znaczy to tylko zależy od mojego taty, jak on tam zakonstruował to, bo Bo nie wiem, bo desek też nie mamy jakiejś ograniczonej, nieograniczonej ilości, bo ograniczoną mamy.
No.
Więc zobaczymy, bo wątpię, że na dwie obudowy by starczyło tego ocieplanego.
Teraz trochę nie robiliśmy, bo byłem chory. Teraz na razie się jeszcze kuruję <laughs> i będziemy zaczynać od weekendu jakoś, tam od soboty czy od niedzieli, żeby już tam, bo niedługo ma być nowa przyczepka, w marcu ma być, więc
Znaczy już jest marzec, ale nie wiadomo kiedy.
no. Ale początek taki. Też może w marcu będą gęsi, jak będzie dobrze.
No więc, znaczy wy to pewnie jakoś w maju będziecie widzieć ten, że są te kurniki i to wszystko, więc jak my owym to my wam o tym mówimy, to już na 90% jest to, co wam mówimy.
A jak nie, to w maju. To nie jest.
Bo też nie wiadomo, czy będą wszystkie, bo to nie wiadomo, jak z robotą pójdzie i jak z deskami wystarczy.
No.
No to nie wiemy, ile będzie potrzebne, bo
No jak desek nie starczy na przykład na gęsi, to nie wiem, co tu zrobimy, czy coś przeremontujemy, na przykład ten kibel, czy coś.
no <laughs> może będzie można ten kibel, ale zobaczymy.
<laughs> Nie ma kibel, bo tu jest kibel, tam kiedyś był. <laughs> Od starych czasów i tak na niego mówimy. Bo to jest pełno śmieci, będzie trzeba to wszystko wybrać, bo tam jak zrobiliśmy śmietnik. Ale...
A wyrzucaliśmy wszystko i...
O, to jest taki kurniczek, nie wiem, mały, tak jak... Tak, nie wiem, z gęsi z 10 tam zmieściło.
Znaczy też gęsi nie będziemy chcieli jakichś masowych ilości, bo wiadomo, że
No za jakieś 10 nie więcej pewnie, bo też gęsi to wiecie, jak to z nimi jest, niektóre mogą być... Wiecie jak.
niektóre mogą być tak fajnie nastawione, a niektóre mogą być takie, że...
No będziemy... Jak będą małe, jak przychodzą, to będziemy raczej tak jakby z nimi dużo siedzieć, żeby, wiecie, przyzwyczaić do nas, żeby nas nie goniły czy coś. Jak kiedyś.
Znaczy wiem, że jak gęś goni, to trzeba się postawić, a nie uciekać. Jak byliśmy mali, to uciekaliśmy. A to im trzeba się postawić.
No bo jak się postawi, to będzie wiedzieć, że my tu już jakby rządzimy czy coś, że nas nie wolno.
Znaczy my jesteśmy takiego zdania, że kogoś innego se mogą, ale żeby po prostu tutaj jak ktoś z nami przyjdzie, to żeby tak nie było, bo jeżeli ktoś by samemu tu przychodził, to nie mamy przeciwwskazań, żeby nic nie robiły.
Złodzieja mogą. <laughs> Znaczy samemu, no taki właśnie ktoś, na przykład taki właśnie, nie.
Znaczy taki nieznajomy, bo tu czasami <laughs> jeden wuja do nas przyjeżdża i se samemu łazi po ogrodzie i wszystko.
No. No. Na przykład takie babcie takie to mogą schodzić potem. Bo tutaj też to. No najbardziej właśnie czekamy na kurnik właśnie dla kur właśnie, dla czubatek i silek, bo gęsi to wiadomo, że chcemy, ale właśnie najbardziej dla tych czubatek też wszystko było rasowe już.
Znaczy kurniki to najbardziej chcemy do góry, ale najbardziej to się gęsi, nie mogę doczekać, aż tak już będą chodzić.
A ja się nie mogę doczekać najbardziej kurczaków czubatek, jak będą rasowe. I silek też naszych, bo tak to zawsze kupowaliśmy jajka, tak to będą wreszcie nasze.
Ja jestem ciekawy, jakie wyjdą, jakie dużuchne z tych jajek od tych brach.
<clears throat> Fajnie było, jakby ta czarna brachma, bo ma nas usiadły, bo tak to by więcej jajek, te duże byśmy podłożyli, to nas by zmieściły pewnie z 16 gniazdka. O, patrzcie.
Zobaczymy, jak w tym roku u nas będzie z kwokami.
No chyba się nie uda.
A ci mu się udało, patrzcie, a się ona siada, ale patrzcie, jak on tak jeszcze nie umie za bardzo. Bo on się ślizga jak po tej kurze. Bo ona widać, że już się chce, że już daje się jakby deptać. A on jeszcze...
Ta wielbłądzie też już się daje, więc to dobrze.
No, ale na szczęście kochiny nie latają, bo Kasper je goni, jak podejdą, to je goni jak koguty, a ten tylko czasami podejdzie, nic nie zrobi. Więcej depta to swoje.
Też ten zawsze mi ucieka, jak wypuszczam. A <laughs> dzisiaj nie wypuszczała, tylko usiadła tak do deptania. Mówię, o, <laughs> w końcu sobie ją łatwo złapię. Bo ona zawsze mi najbardziej ucieka, zawsze na ostatni łup sobie ją zostawiam, bo jak ten...
Ta blueberry właśnie dzisiaj znosi jajko, znowu wczoraj zniosła, więc mi się wydaje, że ona dopiero rozpoczęła, ale nie wiadomo, bo wtedy na przykład tak robiliśmy, że nie patrzyliśmy jakie jajko, tylko po prostu braliśmy, bo myśleliśmy, że tylko silki znoszą.
Znaczy, temu nie patrzyliśmy, bo my nie widzieliśmy, kto nosi, a teraz taką fajną porę sobie wybrały, że jak my przychodzimy.
No.
Teraz możemy w sumie wam pokazać ten, ile tych jajek mamy.
Akurat patelnię akurat wiedziałem, że zniesie, bo śpiewała dzisiaj też już chodziła w kółko, nie wiedziała, co ze sobą robi.
Bo tutaj też ten... Też jak dzisiaj byliśmy, to też już wchodziła do kurnika, więc już byliśmy prawie że pewni, że będzie jajko i jest, więc się cieszymy.
Czuć wiosnę, znaczy dzisiaj za bardzo nie, ale wczoraj było czuć ogólnie, że wiosna idzie.
No się cieszymy, bo też u nas w ogóle już rekord jajeczek padł, bo 6.
No dzisiaj jest 5, jak teraz zniesie blueberry. A czy możliwe też, że zniesie ta czarna, bo ją położyłem w gnieździe i siedzi chyba. Nie wiem, zobaczymy.
To chodźcie, wam pokażemy, ile teraz mamy jajeczek. A więc mamy 20 jajeczek.
Nie będziemy teraz zbijać.
Jeszcze będą 3 chyba, czy dzisiaj, czy 4, 3, 4, nie wiem.
4, bo jak zniesie tam ta szała, to będą 4.
No więc mamy już tyle na lęgi, teraz trzeba czekać tylko na kwoki.
No a w sensie życia, jak mamy dużo jajek, to będzie mało kwoka, jakbyśmy mieli mało jajek, to by było pełno kwok.
Znaczy teraz jest w miarę zimno, więc trochę będą se mogły być, bo tamte przecież też co zbijaliśmy ostatnio na odcinku. No przecież też one miały ponad miesiąc, a i tak połowa była pozalężana, więc
No wszyscy piszą, że nawet jajka mogą długo leżeć, to się nic nie stanie. A czy takie zimno, no to nie jest ciepło na pewno. W tej komodzie.
włożymy tam termometr. O, minus 5 stopni. <laughs> To jeszcze może wam pokażemy, gdzie ta nieska znosi jajko i się będziemy żegnać. O, są dwa. <laughs> No. Tutaj znoszą w tym krzaku. <laughs> Co wam pokazywaliśmy. Tam wtedy.
Dookoła raczej nie ma jajek.
A tu widzicie, im się już poodmrażały te grzebienie tymi <laughs> oskami śmiesznie wyglądają.
Jednemu wyleciało. <clears throat> Dzisiaj widzieliśmy tu jedna kura znosi, to pewnie teraz dwie będą znosić, bo szara taka i brązowa.
Ale to może tam, z tym odmrożeniem wam w innym odcinku pokażemy.
No, będzie ciekawe, nie wiem, ciekawe nie wiem, ale...
No może nawet być ciekawy. Ale wam dziękujemy za oglądanie tego filmu. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć.
Coś.